I moje pytanie będzie następującej treści. Właściwie to później do każdego z panów może. Jaki stosunek jest, będzie panów do Funduszu Sołeckiego? To już jeden z przedmówców zwrócił uwagę. Nadmienię tylko, że około 15 lat wstecz, będąc radnym gminnym, z mojej inicjatywy ten Fundusz Sołecki zafunkcjonował. Fakt, że były perturbacje, pewne osoby tu wycofywały, ale to
Dziękuję bardzo. Tutaj już mamy, tak jak mówiłem, 30 sekund mamy na zadanie pytania, także muszę już przerwać.
dziękuję.
Ja rozumiem, że pokusa, by też opowiedzieć o swoim programie, jest duża, szczególnie dla osób kandydujących. Natomiast trzymajmy się tego rygoru czasowego. O odpowiedź proszę kandydata Stanisława Grajewskiego. Minuta.
Będąc sołtysem przez tyle lat, wielokrotnie składałem wniosek odnośnie tego funduszu sołeckiego. Jest on bardzo potrzebny. Jednak w tym aspekcie jest troszkę też niesprawiedliwy. Dlaczego? Sytuacja jest taka. Niektóre wsie mają już asfalt, prawda? I sobie wydają te pieniądze w sposób inny, czyli na przykład, nie wiem, na jakąś kosiarkę, na wykaszarkę, a niektóre miejscowości nie mają dojazdu asfaltowego. To jest dosyć niesprawiedliwe. Fundusz sołecki na początku bym zostawił, jednak chciałbym, żeby ten fundusz sołecki był przeznaczany na konkretne asfalty, na konkretne drogi. Naprawdę mamy XXI wiek, nie może dochodzić do takiej sytuacji, gdzie drogi są nieprzejezdne.
Półce do kamery pan jednoznacznie stwierdził, że wszystkie władze przed panem niszczyły Dąbrowę. Moje pytanie brzmi, od kiedy Dąbrowa była niszczona i czy pana poprzednik ze swoim zastępcą też niszczyli Dąbrowę? Dziękuję.
Proszę pana, nie kojarzę jakiejś tutaj wypowiedzi mojej dotyczącej niszczenia Dąbrowy Białostockiej. Potrzebne były realizacje może trochę szerszych inwestycji na terenie gminy Dąbrowa Białostocka.
Na pytanie proszę odpowiedzieć.
A to, że gdzieś mogło dojść do odpowiedzi mojej dotyczącej gminy Dąbrowa Białostocka, że w jakiś sposób była degradowana, bo pozostawione zostały budynki, które dzisiaj straszą i my jako kolejna rada, kolejny burmistrz i kolejni burmistrzowie będą musieli tym się tematem naprawdę bardzo mocno zająć, bo można było to zrobić od razu, tak jak ze starą szkołą, która można było przenieść Dom Kultury z drewnianego obiektu do murowanego i sukcesywnie go remontować, korzystając ze źródeł finansowania zewnętrznego, czy to Urzędu Marszałkowskiego, czy LGD-u, Funduszu Biebrzańskiego i innych. To mogło dać nam rozwój już wtedy, na tamtym etapie, nie dopiero teraz, kiedy wchodzimy w te tematy.
Dziękuję bardzo. To może dajmy szansę tym, którzy się nie wypowiadali, natomiast na pewno czas.
Dzień dobry Państwu, Mateusz Adaszczyk. Panie Stanisławie, tu pojawia się często jedno pytanie. Dlaczego tak późno Pan ogłosił samą informację o tym, że startuje Pan na burmistrza Dąbrowy Białostockiej?
Tak, wielokrotnie te pytanie pytało, no dobrze, że mam szansę tutaj już wypowiedzieć się. Szanowni Państwo, nikomu nie życzę, miałem bardzo poważne problemy zdrowotne, praktycznie od połowy listopada do marca byłem na zwolnieniu. Już nie korzystam ze zwolnienia ze względu na tą kampanię, dlatego w ostatniej chwili zdecydowałem się na start, gdyż miałem dwie operacje. No, miałem, że tak powiem, zmiany nowotworowe na jelicie i dlatego tak to późno wyszło. W każdym razie myślę, że 7 kwietnia będę dla Państwa całkowicie dostępny.
Dzień dobry, ja się nazywam Alicja Jarząbska. Ja chciałam pana spytać. Pan teraz buduje centrum rekreacyjne. A co z pozostałymi rzeczami, które są wybudowane, niszczeją i pan nie dba? Tu pan Lipski wspomniał o szkole, gdzie bieżnie do wymiany, boiska trawiaste koszone. 2 razy w roku to sukces. Ja już nie wspomnę o schodach do Urzędu Miasta. Ja to poruszałam na sesjach. Wstyd! Takie schody do Urzędu Miasta, gdzie można się zabić.
Bardzo dziękuję. Tak jak mówiłem, 30 sekund na zadanie pytania i minuta na odpowiedź.
Szanowni Państwo, nasz budynek Urzędu Miejskiego posiada dwa wejścia, więc zawsze można skorzystać z tego, które jest dostosowane do osób też i niepełnosprawnych i stamtąd też korzystają nasi mieszkańcy. Dodatkowo na ten cel potrzeba dodatkowych środków i oczywiście w tym celu wniosek mamy przygotowany. Ostatnim razem on w PFRON-ie niestety nie uzyskał dofinansowania, ale w tym razem być może się uda. Jest to też strefa konserwatorska, więc wszelkie uzgodnienia muszą być dokonane z konserwatorem zabytków. Jeżeli chodzi o obiekty, wyremontowana biblioteka i kino Dom Kultury w Dąbrowie Białostockiej jest piękne i zadbane, więc nie wiem, o jakich pani obiektach mówi. Jeżeli chodzi o obiekty szkolne, w tej chwili przygotowujemy się do złożenia projektu na Orlik w Dąbrowie Białostockiej. Właśnie być może będzie przebudowane to miejsce, gdzie teraz no, troszeczkę może zdegradowane przez lata jest.
Dziękuję bardzo.
Plan bardzo ambitny, tak jak sam pan to stwierdził w mediach społecznościowych. Obliczyłem, że na to będzie potrzeba kilkaset milionów. Proszę powiedzieć, nawet uwzględniając dofinansowania, proszę powiedzieć, z jakich źródeł ma pan zamiar te dofinansowania uzyskać i z jakich programów, bo rozumiem, że to było przemyślane.
Dziękuję. Dziękuję. Bardzo proszę o odpowiedź.
Ależ oczywiście, tylko że to pan wspomniał o ambicji, akurat ambicja jest hasłem konkurenta.
Natomiast ja może skupię się na realnych sprawach. Proszę Państwa, jest szereg programów, z których można skorzystać. Chodzi KPO. Będą pieniądze na wszelkiego rodzaju inwestycje związane z niskoemisyjnymi źródłami energii. A więc można to wszystko ładnie połączyć, zrobić odpowiedni montaż finansowy i połączyć wszystko. I zarówno wyremontować obiekty z zewnątrz, jak i wyremontować je w środku.
Ale ja pytałem o konkretne programy. Skąd te pieniądze?
No to panu mówię, KPO.
Jak pan mówi, że będzie można to zrobić.
Ale
Ale skąd?
Ale pan już zadał pytanie.
to musiałby mi pan w takim układzie dokładniej zadać pytanie dokładnej inwestycji i panu wtedy dokładnie odpowiem.
Bardzo proszę o umożliwienie kandydatowi.
Ale
No, pan już zadał pytanie.
ja zadałem pytanie, z jakich źródeł?
Więc odpowiadam, już odpowiadam Państwu. Z KPO między innymi.
Tylko
Jeśli chodzi o obiekty sportowe, jest taki program jak Polska Sportowa, prawda? Można z niego było skorzystać.
Dziękuję bardzo.
Powiat skorzystał, wybudował szereg obiektów.
Dziękuję serdecznie.
Czy jeśli pan zostanie burmistrzem, będzie pan nadal stosował standardy kultury osobistej w stosunku do interesantów gminy typu na przykład to, co doświadczyłem ja przy pomocy współpracownika, wyrzucanie mnie z gabinetu przy pomocy sekretarki, wolanie na przykład na zadane pytanie, to odpowiedź była taka: ludzie, zabierzcie tego wariata.
Dziękuję za zadane pytanie.
Dziękuję.
Bardzo proszę o odpowiedź kandydata pana Stanisława Grajewskiego.
Wie pan, ja osobiście uważam, że nasz w ogóle komitet jest jakby takim komitetem stworzonym tutaj wraz z Mateuszem Adaszczykiem, który raczej jest bliski wszystkim. Na pewno będziemy razem rozmawiać, współpracować. Wręcz bym powiedział, że nawet jeżeli radni będą z innej opcji, na pewno będę się z nimi witał i to będzie bezproblemowo. Także tutaj może pan liczyć zawsze na pełny szacunek i rozmowę, jak najbardziej.
Proszę.
Dzień dobry, panie Stanisławie. Ja mam pytanie, czy gdy pan zostanie burmistrzem, też będzie pan faworyzował firmę Strabag przy wykonywaniu inwestycji drogowych, tak jak to było do tej pory, czy pan będzie obiektywnie rozpatrywał te wszystkie rzeczy?
No wiecie, szanowni państwo, ja uważam, że o wszystkim decyduje przetarg i tutaj ewentualnie żadnej faworyzacji z mojej strony nie będzie. Tak samo odnośnie czy komitetów wyborczych, czy ludzi, wszystkich traktujemy w jeden sposób. Nie podchodzimy do kogoś, powiedzmy, negatywnie, tylko ze względu na to, że powiedzmy startować z innego komitetu, czy z inną firmą. Wręcz odwrotnie, ja myślę, że tutaj pomagać trzeba nawet swoim przedsiębiorcom zacząć od tego, gdyż mają też problemy.
Także tutaj nie będziemy żadnych firm faworyzować. Myślę, że my tutaj jako mieszkańcy gminy Dąbrowa Białostocka pracujemy tu razem, jesteśmy tu razem, tak czy siak jesteśmy zależni od siebie i współżyjemy razem. I chciałbym, żeby to było z każdym na dobrej stopie życiowej.
Dzień dobry Państwu, Andrzej Sutuła.
Panie Wiesławie.
Mam pytanie do pana burmistrza odnośnie rolnictwa. Panie burmistrze, wiadomo, gmina Dąbrowa Białostocka to jest gmina rolnicza, utrzymująca się w większości z podatków rolników. To są na pewno w większości jakieś podatki, które gmina uzyskuje. Panie burmistrzu, jak pan burmistrz określa ten stan, który jest w tej chwili w rolnictwie? Czy pan burmistrz wspiera w jakiś sposób nas, rolników? Czy przykładowo jak były strajki, czy pan burmistrz wspierał nas? Czy był na jakichś strajkach? Jak to wygląda w kierunku właśnie nas, rolników?
Bardzo, bardzo dziękuję za pytanie, bardzo proszę o odpowiedź.
Szanowny Panie, jeżeli chodzi o rolników, trudno jest teraz mówić o tym, żeby wchodzić w temat strajków dla samorządowców, którzy startują w wyborach. Byłoby to odebrane troszeczkę niekoniecznie chyba, tak, żeby sobie tutaj zdobywać jakieś laury czy też poparcie rolnicze. Absolutnie tak nie może być. Wspieram rolników, wspieram tych, którzy organizują te strajki, oczywiście indywidualnie, sam z siebie, nie jako burmistrz Dąbrowy Białostockiej. A jeżeli chodzi o rolnictwo, proszę Państwa, no to staramy się też cały czas realizować drogi, które chcemy, żeby były jak najwięcej asfaltowe, ale też z programów różnych innych, czyli rekultywacji gruntów, czy też z funduszu gminnego, jeżeli chodzi o podsypywanie dróg i oczywiście wspieranie funduszu sołeckiego, ale to też promocja produktów lokalnych i rękodzieła, systematyczne wykaszanie poboczy z trawy i gałęzi.
Dziękuję bardzo. Dobrze.
Dzień dobry, Sabina Sanik. Ja chciałabym zapytać, jeżeli chodzi o te przetargi, dlaczego firma Strabag wygrywa te przetargi, a nie nasi lokalni wykonawcy?
Proszę Pani, to jest pytanie no trochę z niezrozumieniem tematu, proszę Państwa. Platforma zakupowa i przetargi ogólnokrajowe, a czasem i europejskie, wymuszają na nas to, co jest tak naprawdę. To firma, która daje niższą cenę, wygrywa. Chociaż u nas pan Inwestor, który tutaj u nas jest, też wykonuje w tej chwili drogę gminną, więc w jakiś sposób też uczestniczy. Wielość też inwestycji, które u nas są realizowane, są realizowane przez wykonawców lokalnych, czy to tutaj wspomnę, bo to już można mówić, bo realizacja się dokonuje, czy też Domu Kultury tutaj firma z podwykonawcą Rafała Dudziuka, czy też nasz obiekt targowiska miejskiego, teraz bazar budowany przez pana Kalinowskiego, parki kieszonkowe przez pana Kalinowskiego i przez firmę pana Kołpaka, więc trudno mi powiedzieć, cały czas jest to związane z przetargami, a nie z tym, że nam się coś podoba.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Czy pan, jeżeli zostanie burmistrzem, będzie tak samo kłamał jak poprzedni burmistrz?
Cóż,
Bardzo proszę jednak o szacunek do naszych kandydatów, dobrze szukając słów.
proszę Państwa, ja mogę mówić tylko i wyłącznie za siebie, także ja obiecuję, że na pewno nie będę Państwa okłamywał, będę mówił Państwu tak, jak jest. Natomiast przede wszystkim będę Państwa słuchał i to mogę Państwu obiecać, że będę słuchał Waszych problemów, Waszych potrzeb.